W tym odcinku będę mówił dużo o inwestowaniu. Trochę postaram się opisać moment, w jakim się znajdujemy na rynku i jakie kroki moim zdaniem warto byłoby podjąć. To oczywiście nie jest porada inwestycyjna i tak tego nikt nie powinien traktować. To jest moje prywatne zdanie, więc proszę o tym pamiętać. Zrób swoje badania, studia wokół tematu i podejmij samodzielną decyzję. No to lecimy. Będę mówił o kryptowalutach. No więc obecnie cały czas jesteśmy w pozycji niedźwiedzia, chociaż mocno się ruszyło to do przodu. Nawet powiedziałbym bardzo mocno. Kilka monet poszybowało do góry, ale cały czas to jest dobry moment na to, żeby wejść, żeby wskoczyć to. Podam za chwilę kilka monet, które w moim zdaniem są warte uwagi. No generalnie tak, przyszły rok dwa tysiące dwudziesty czwarty uważa się za rok dużych wzrostów. To oczywiście ma związek z tym, że Bitcoin będzie przechodził halving kolejny, no czyli o połowę będzie obcięta dochodowość kopania tej monety przez górników, czyli chcąc nie chcąc moneta wzrośnie na wartości. Wielu górników z kopania przejdzie po prostu na inwestowanie, więc z, z rynku Bitcoin będzie szybciej znikał, a więc a na, no, równolegle cena będzie szła do góry. Kolejną taką monetą wartą uwagi jest oczywiście Ethereum. To są dwie główne monety kryptowalutowe, tak? Takie sztandarowe. No ale jest też parę innych, które są zaraz za nimi. Dzielnie gonią, tak? Ten peleton. Kto wie, nawet może kiedyś prześcigną tych liderów. Taką monetą będzie z pewnością Solana, taką monetą będzie też Chainlink. Moim zdaniem warto się wyposażyć w takie, chociaż trochę tych monet. No myślę, że jesteś w stanie przeznaczyć sto dolarów, dwieście dolarów, tak? Że jest to w twoim zasięgu. No i po prostu zainwestować, nie? Ja podam pod tym nagraniem linki do, do giełd, które, z których sam korzystam, które sam y, jestem zadowolony z nich, a sprawdziłem ich sporo, także to jest wybór giełd, które uważam, że no uważam, że na nich warto trzymać swoje środki, nie? Także jak jesteś zainteresowany, to, to kliknij w link i sobie tam załóż konto, przelej trochę mm, środków, no i zainwestuj w, w monety, które są godne uwagi, które też wróżą no, całkiem niezłe zyski w najbliższym roku, a szczyt szczytów jest gdzieś tam prognozowany na no, połowę dwa tysiące dwudziestego piątego, od połowy do końcówki, gdzieś w tym rejonie powinno, powinien być, powinna być górka, czyli tam, tam należałoby się wyprzedawać z tego, co się kupiło wcześniej. Czyli będziemy mieli, no będziemy szli w stronę byka, nie? Będziemy wzwyżkować. Oczywiście nie sposób trafić gór, górki samej, no bo to, to nigdy się nie udaje. Tak samo jak nie, nie jesteś w stanie trafić na sam dołek, ale gdzieś tam można oscylować wokół tego i sobie to wszystko uśredniać. O to generalnie chodzi. Wiecie co? Kryptowaluty, jakby ten, ten system ekonomiczny jest nieunikniony, bo to jest coraz większe odejście od materialności, od fizyczności. My jako ludzie coraz mniej inwestujemy w to, co fizyczne.
nie? My się przenosimy w sferę transcendentną, niematerialną, metafizyczną i właśnie kryptowaluty są odpowiedzią na to. Nie? Sama prędkość przesyłania tych środków jest po prostu oszałamiająca. Żaden bank tego nie potrafi, żaden klasyczny bank tego nie potrafi, nie? Żeby w ciągu jednej sekundy, dwóch sekund, trzech sekund przelać ci środki. No może ewentualnie w obrębie jednego banku, ewentualnie, może. Ale jeśli masz różne y, banki, no to <laughs> to jest w najlepszym przypadku kilka godzin, tak? Ludzie już nie mogą czekać. Świat za szybko zasuwa, żeby czekać kilka godzin na transfer środków. Nikt na to nie ma czasu. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeśli przyjrzymy się takiemu zagadnieniu jak staking, staking monet, to to jest po prostu, no wiecie, <laughs> obecne banki dają w porywach tam osiem procent, nie? Teraz śmiga taka jedna reklama banku właśnie osiem procent. No dobrze, fajnie, osiem procent, tylko tam y, nikt nie powiedział w tej reklamie, nie wytłumaczył, że to jest okres promocyjny, nie? <laughs> No więc tak naprawdę po okresie promocyjnym spadasz do sześciu procent albo do pięciu procent. I co to jest te pięć procent? To jest jakiś śmiech na sali, nie? Podczas gdy monety, staking, które stakujesz, potrafią dać ci na przykład czterdzieści procent, sto procent, czterysta procent, nawet taka jedna jest, no to też oczywiście jest, powiedzmy, w jakimś tam okresie, nie? No ale jeśli wrzucisz sobie na kilka miesięcy taką monetę na czterysta procent, no to umówmy się, że to jest konkretny zarobek, nie? A jeśli mówię, że, że któraś moneta ma czterdzieści procent, no to to jest stały zysk. To nie jest okres promocyjny, to jest stała rzeczywista, stałe rzeczywiste oprocentowanie. Także no trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądać, bo z pewnością możni tego świata będą próbować trochę to zadusić, tak? Więc mamy teraz wzrosty, owszem, ale z pewnością będzie jakaś korekta po drodze, jakieś takie tąpnięcie, bo może niektórym możnym się to nie spodoba, co się dzieje, no bo tak naprawdę jest to rodzaj konkurencji, chociaż współprace już się odbywają. Taka moneta X R P wchodzi we współpracę z jakimiś tam bankami, aby udrożnić ten system transferowy środków, nie? Więc uważam, że jest to nieuniknione. Więc z pewnością warto się tym zainteresować, przeznaczyć kawałek swojego kapitału na to, bo to jest trochę tak, że pytanie, czy ty jesteś w stanie sobie pozwolić na to, żeby nie zainwestować? Weź pod uwagę, że jeśli to wszystko wypali, tak, ten dwa tysiące dwudziesty piąty będzie zbieraniem po prostu, odrywaniem biletów, wiecie, no z drzewka obfitości i jeśli się okaże, że ty nie zainwestujesz, to pomyśl sobie, jaki się dystans stworzy między tobą a osobą, która zainwestowała. Nawet tam powiedzmy, no, <clears throat> choćby tysiąc dolarów, nie? No, no ja zakładam, że masz ten tysiąc, tak? Jakby, no, wiecie, no to jest jakbyś, powiedzmy, jedna pensja twoja miesięczna, nie? Też zakładam, że masz jakąś poduszkę finansową amortyzującą na, w razie wypadku, nie? W sensie, że masz tam coś odłożone. No tak należy prowadzić życie. Więc jeśli nie masz tego tysiąca dolarów, no to i nie zainwestujesz, albo inaczej, masz ten tysiąc, a nie zainwestujesz, no to ten dystans, jaki się stworzy między ludźmi, którzy, którzy zainwestowali, a tobą, który nie zainwestowałeś, to będzie już być może nie do nadrobienia. W sensie, że, że ty się gdzieś tam pogrążysz, tak? Jakby nie, nie, nie nadgonisz tego. Będziesz miał jeden cykl w plecy. Będziesz musiał czekać potem do dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to zacznie spadać znowu przez kolejne dwa lata, czyli pewnie będzie spadać z powrotem do pozycji bez jakieś tam powiedzmy dwa lata, czyli dwa tysiące dwudziesty siódmy, tam zaczniesz kupować Zaczniesz, zaczniesz akumulować sobie, no to dwa tysiące dwudziesty dziewiąty zacznie tak już znowu rosnąć porządnie, no i gdzieś tam w trzydziestym roku będziesz mógł się wyprzedawać, nie? Dopiero za siedem lat, nie? Za siedem lat. Także zwróć na to uwagę, nie? Nawet chociaż spróbuj, no, żebyś nie pluł sobie w brodę, tak? Nawet warto spróbować, chociaż, nie wiem, chociaż te sto dolarów, nie? Ale tak bym polecał, no chociaż te, te, te pięćset dolarów przeznaczyć, no. Naprawdę to nie są duże pieniądze. A, a to, co mówią eksperci w tym temacie i zresztą co ja sam przeczuwam, no to mówimy o zyskach przynajmniej dziesięciokrotnych, nie? Od momentu, w którym się znajdujemy. A ja uważam, że nawet to będzie więcej niż dziesięć, dziesięć razy, to będzie no z piętnastu do dwudziestu przynajmniej. Czyli twoje zainwestowane pięćset dolarów teraz ma dużą szansę zamienić się w dziesięć tysięcy dolarów, nie? Wiele osób mówi, że będzie to hossa, jakiej nie było do tej pory. To będzie eksplozja po prostu, eksplozja, jakiej świat nie widział. To też z pewnością będzie odpowiedź na to, co się działo ostatnio, tak? Lockdowny, próba zamknięcia nas, nie? Jakby spadek zaufania do, do różnych korporacji, do systemu bankowego. To też, myślę, będzie taki bunt, odpowiedź świata, jakby przedsiębiorców, inwestorów, że to też taki manifest, że my sobie bez was poradzimy, że to, że to odwracamy dynamikę, że to wy zaczniecie potrzebować nas, a nie my was, nie? No także odpowiedz sobie, czy, czy stać cię na to, żeby nie zainwestować? Czy stać cię na to, żeby nie zainwestować?